Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z czwartą już częścią, przedostatnią naszej rywalizacji zdrapkowej. Kto nie widział poprzednich części, zapraszam. U mnie wszystko na kanale jest. Dzisiaj mamy numerki 4, 9, 14, 19 i 24. Także trzymamy kciuki mocno, zostawiamy łapeczki, subskrypcje, komentarze i lecimy. I mamy numerek czwarty. Przybliżę Was. W pierwszej mamy Zeus, w drugiej nie ma nic, w trzeciej mamy Hindi. W bonusie brakuje trzech literek. I lecimy. V. No to przy okazji zdrapiemy, bo tego dużo nie będzie. Widzę, że jest, ale nie będzie dużo. I O. Tu mamy V i jest O. O. I tyle. W drugiej. Tu jest O, tu jest O, tu jest O. I już. I w trzeciej. Tu jest O. Tu mamy drugie słówko. Rok. Tu jest O. Tu jest O. I tu jest jeszcze O i tu. Dobra. I chyba tyle. Tu jeszcze V. Dobra. Następna literka to literka M. Szukamy w pierwszej. Tu jest M. Tu mamy M. I tyle. W drugiej. Tu jest M. Tu jest M. Tu jest M. Tu jest M. I już. I w trzeciej. Tu jest M. I już. I ostatnia literka to literka L. I w pierwszej. Tutaj mamy drugie słówko. Lido. Tu jest jeszcze L. Tu jest L. Tu jest L. I tyle. Także tutaj nam zostają dwie literki. W drugiej. Tu jest L. Tu jest L. Tu mamy bielmo. To jest pierwszy wyraz. Elf to jest drugi wyraz. Tu jest jeszcze L, ale nic nam nie robi. I w ostatniej tu jest L, tu jest dwa razy, tu jest L, tu jest L. No ale wszędzie brakło. Mnożnik był razy 3. W bonusie było 200, a my mamy 3 różne TE kontrolne. No co się dzieje z tą ostrością? O, także mamy pustaczka. Następny jest numerek 9.
I w numerku dziewiątym, kochani, w pierwszej nie ma nic, w drugiej nic i w trzeciej też nie mamy nic. W bonusie brakuje 3 literek, także ta wygląda słabiutko. No ale cóż, zdrapać trzeba. No to mamy literkę A, to sobie wykrakałam. Chciałaś drapać, to drap. Tu jest A, tu jest A, tu jest A, tu jest A, tutaj, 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 tu, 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 tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dobra, ale nam żadnego słówka nie robi. W drugiej, od razu pierwsze co bonus drapiemy, jest A. No i szukamy. Tu jest A, tu jest A, tutaj, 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 tu, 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 tu i tu. I to tyle. Słówka dalej brak. I w ostatniej tu jest A, tu jest A, tu jest A. Tutaj mamy pierwsze słówko. Tak. Tu jest jeszcze A, tu jest A. Drugie słówko. Akcja. I tu jest jeszcze A. Dobra. No to lecimy dalej. Następna literka to literka M. W bonusie brak. I lecimy w pierwszej, szukamy M-ki. Tu jest M. I już w drugiej. Tu jest M. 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 I tu. Dobra. I w trzeciej. Tu jest M. I tylko raz. Dobra, przedostatnia literka to literka F. No to mamy w bonusie. Dobra. I szukamy F-ki. F, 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 F. W pierwszej brak. W drugiej też nie widzę. I w trzeciej tu mamy elfa. I tylko elfa. Dobra. I ostatnia literka to literka D. I w pierwszej. Tu jest D, tu jest D, tu jest D. Tu mamy słówko Lido. I to tyle. W drugiej mamy Udo, to jest pierwsze słówko. Tu jest D, tu jest D. I już w bonusie nie ma. I w trzeciej tu jest D, I tyle. Także wychodzi na to, że mamy kolejnego pustaka, mnożnik razy 2. W bonusie było 30. A my tutaj mamy trzy różne kontrolne. Ok. No to bierzemy się za następną z numerkiem 14. W pierwszej mamy rebus, w drugiej nie ma nic, w trzeciej nie ma nic. W bonusie brakuje tylko literki W. No to lecimy, szukamy Z-ki teraz. W pierwszej tu jest Z, tu jest Z, tu jest Z, tu jest Z i mamy drugie słówko baza. Dobra. W drugiej mamy teza. To jest pierwsze słówko. Tu jest jeszcze Z. I już. I w trzeciej mamy Izera. To jest pierwsze słówko. Tu jest Z. I tyle. Dobra. Dalej mamy literkę F. W pierwszej tu jest F. Tyle. W drugiej brak. I w trzeciej też nie ma. Dobra. Następna literka to literka N. W pierwszej tu jest N, tu jest N, tu jest N i tyle. W drugiej trener, to jest drugie słówko. Tu jest N, tu jest N, tu jest N i tu jest N. Dobra. I w trzeciej tu jest N, tu jest N, tu i tu. Ale nic nam nie robi dodatkowego. I ostatnia, czyżby W? Mamy W, kochani. No, tego to się nie spodziewałam. Powiem Wam szczerze, że tego to ja się nie spodziewałam. Kto oglądał wszystkie odcinki, to wie, o czym mówię. Ok, tu nic nam więcej nie robi. W drugiej tu jest W. Też nam nic nie robi. I w trzeciej tu jest W. I też nam nic nie robi. Mnożnik był razy 1. A w bonusie co nam ukryli tym razem? No dyszkę. Ale jest, kochani. Ale jest. Powinno być BBB i jest BBB. Mamy wygraną zdrapeczkę. I super. No to lecimy teraz do numerku 19. <clears throat> To jest numerek Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Pozdrawiam Cię, kochana, bo wiem, że oglądasz regularnie. W pierwszej nie mamy nic, w drugiej nie ma nic, w trzeciej jest test. W bonusie brakuje dwóch literek.
I szukamy sobie teraz O. W pierwszej. Tu jest O, tu jest O, tu jest O. Tyle. W bonusie nie ma. W drugiej. Mamy słówko los. To jest pierwsze słówko. Tu jest jeszcze O, tu jest O, tu jest O, tutaj, tu jest O, tu jest O, tutaj i tutaj. Dobra. I w trzeciej. Tu jest O, tu jest O, tutaj, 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 tu i już. Następna literka to literka N. W bonusie jest. I szukamy w pierwszej N-ki. Tu jest N. Tu mamy pierwsze słówko sen. Tu jest jeszcze N. Tu jest N. I tyle. W drugiej. Tu jest N. Tu jest N. Tu jest N. I w trzeciej. Tu jest N. Tu jest N. I tu jest N. Dobra. I następna literka, kochani, to literka H. W pierwszej brak, w drugiej tu jest H, tu jest H i tyle, w bonusie nie ma. I w ostatniej tu jest H i tyle. I ostatnia literka to Y. I szukamy w pierwszej. Tu jest drugie słówko syn. I zostajemy przy dwóch. W drugiej tu jest Y i tu jest Y, ale to nam kompletnie nic nie robi. I w trzeciej tu mamy gzyms, ale to jest drugie słówko. Trzeciego nie odnajdziemy, także był mnożnik razy 1. W bonusie było 50 zł. A my mamy trzy różne kontrolne, czyli pustak. I ostatnia już na dzisiaj, kochani, z numerkiem 24. W pierwszej nie mamy nic, w drugiej mamy tag i set i w trzeciej mamy pusto. W bonusie brakuje trzech literek. I pierwsza literka, jaką będziemy szukać, to literka X. Podziękujemy. No to weźmiemy sobie O. I szukamy w pierwszej. Mamy tutaj słówko stos. Pierwsze słówko na tej. Tu jest O, tu jest O, tu jest O, tutaj jest O, tutaj, tutaj, tu mamy słówko boa.
I tutaj jest jeszcze słówko, Boże, słówko, literka O. Dobra. Także mamy dwa słówka na tej. W bonusie mamy O. I lecimy do drugiej. Tu jest O, tu jest O, tutaj, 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 tutaj i tyle. I w ostatniej tu jest osa. To jest pierwsze słówko. Tu jest O, tu jest O, tutaj, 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 tu i tu. I już. Przedostatnia literka to literka U. W bonusie brak, bonusu nie będzie. No, nic dziwnego. U, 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 U. W pierwszej nie ma, w drugiej. Tu jest U, tu jest U i tyle. I w trzeciej. Tu jest U, tu jest U, tu jest U i tu. Dobra. I ostatnia to literka Z. I szukamy w pierwszej. Tu jest Z. Tutaj. Ale to nam nic nie robi. Zostajemy z dwoma słówkami na pierwszej. Lecimy do drugiej. I szukamy. Tu jest Z, ale nic nam nie zmienia. I tyle. I w trzeciej. Tu jest Z. Tu jest Z. Tu jest Z. Ale to nam nic, kochani, kompletnie nie robi. Mnożnik był razy 1. W bonusie była stówka. A my tu mamy, kochani, pustaczka. Y, O kontrolne. Także, kochani moi, na dzisiejsze drapanko mamy 4 puste i jedną jedyną dyszkę zwrotu, znowu pod bonusem. Także dziękuję Wam pięknie za dzisiaj i zapraszam już na jutro. Jutro będzie podsumowanie, ile udało mi się ze wszystkiego wydrapać, jak wyszedł bilans. Także miłego dzionka Wam życzę i do zobaczenia jutro. Buziaczki, kochani. Pa, pa, pa.